Gratuluję Rekordowi dobrego meczu, gratuluję swoim chłopakom zostawionego serca, w wielu momentach spełnionych założeń taktycznych i gratuluję kibicom i myślę, że nikomu więcej dzisiaj już pogratulować nie mogę. A szkoda, bo jak pan mówi, bardzo dobre widowisko, naprawdę oddajemy i na parkiecie, i na treningach dużo zdrowia, no ale niestety nie zawsze jest to odpowiednio zakończone i finalizowane. No ale taki jest futsal, musimy się do tego przyzwyczaić. Nie mamy tych problemów od tego sezonu, a tak naprawdę od zawsze. Na szczęście w playoffach gra się do 3 zwycięstw. No i wtedy łatwiej jest zawodnikom i trenerom udokumentować, kto jest lepszy na parkiecie, a nie trzeciej czy czwartej stronie. Za nami bardzo trudna runda, nigdy nie rozgrywaliśmy tylu spotkań. I pewnie jest w tym jakaś prawda, teraz bardzo ciężko trenujemy. Chcemy być w dobrej dyspozycji w kwietniu. Także chyba nic, tylko się cieszyć, że mimo to jesteśmy w stanie tak równo rywalizować z najlepszymi w kraju.
No tak, odnośnie tej czerwonej kartki, no taka głupota, bo gdzieś tam ta pierwsza bez sensu za rozmowę z sędzią, a no druga odruchowo gdzieś ręka poszła i dostałem w rękę. No tak się zdarza, wiadomo, przeprosiłem za to chłopaków, ale wiadomo, głupia sytuacja, ale obronili to te 4-3, więc później gdzieś tam 5-4 straciliśmy, szkoda. Wiadomo, te mecze z Rekordem takie są. Ciężko tutaj wskazać faworyta przed meczem i tak było dziś w dzisiejszym spotkaniu. Walczyliśmy do ostatniej sekundy i to też zapowiada, jak będzie w playoffach w tym roku. Każdy taki mecz daje jakieś wnioski i na pewno będziemy go analizować, poprawiać błędy, bo też one były w tym meczu. I na pewno to jest cenna lekcja na maj, na playoffy, czyli na te najważniejsze spotkania.
No, do końca jest mistrz versus wicemistrz, no? Dwa drużyny są bardzo dobre i chcemy wygrać, no? Wysoki poziom, na pewno był wysoki poziom na dwa strony. Myślę, gramy trochę lepszej niż Lubawa dzisiaj, to dla nas musimy koniec dzisiaj my i czujemy jak lepszy, nie może być jak ostatni rok na finał, no? Druga połowa, był ten 8 minut, kiedy nie jesteśmy na mecz, ale ogólnie był mecz jak kontrolujemy, nie był każda detal, ale generalnie był dobra. Myślę, jak to jest dobra przykład na koncentrację, jak i ten druga połowa gramy troszkę lepiej i będziemy wygrać ten mecz. Oczywiście, playoff jest najważniejsze, ale tutaj mamy honor, mamy charakter i nie ma, to drużyna chce przegrać. Potem jest ten temat tabela, no, do końca nie jest to samo, koniec pierwsza, druga, trzecia pozycja, no i my wiemy, Lubawa wie i Piast też.
This is one Derby, and derby give you everything: red cards, penalty, a lot of shoots, a lot of emotion, and that is futsal.
To są te momenty na boisku, kiedy wszystko się dzieje. Czerwone kartki, rzuty karne, mnóstwo strzałów, a przede wszystkim pełno emocji. To właśnie czyni futsal wyjątkowym.
Because of that, futsal is nice.
Gratulacje dla drużyny z Lubawy, a ja jestem naprawdę dumny z naszego zespołu.
And I want to congratulations to Team Lubawa, and I'm really happy to go for because of my team.
Wydaje mi się, że jesteśmy teraz w świetnej formie i prezentujemy się znacznie lepiej niż w pierwszej połowie sezonu.
I think that we are in good shape and we play much better than the first half season, and I hope that we will continue like that.
Mam nadzieję, że utrzymamy tę dobrą passę.